Witam, F S O POLDEKCARO. Subaru Impreza. Chyba W R X lub S T I wersja. Ale to jest zwykła Impreza. Mam w planie taką kupić kiedyś za parę lat. Może jutro zrobię lepsze nagranie tej imprezy, bo chciałbym mieć taki samochód jak w filmie z serii Szybcy i Wściekli. Piąta lub szósta y, część Szybkich i Wściekłych, w którym to poruszał się Brian O'Connor. Tak naprawdę Paul Walker. Subaru W R X. Choć tak po logo to już nie wiem, czy to jest Subaru. Samo logo Subaru nie jest, lecz ten samochód, głównie te modele bez spoilera, nie podobają mi się. Najbardziej kuszą mi samochody, te modele oczywiście, w kolorze niebieskim oraz czerwonym. Ja oczywiście po siłowni. Samochód bardzo piękny. Niestety, żeby kupić taki samochód, trzeba wyłożyć sporo pieniędzy. Samochód posiada szyberdach, który zobaczyłem teraz. W filmie na kanale Samochody moich marzeń. Część pierwsza były osobowe, część druga samochody moich marzeń. Samochody dostawcze i chyba nawet ciężarowe były, nie pamiętam. Ale Japońce są bardzo ładne. Jak Impreza z poprzedniego filmu, której nie ma, bo nie widzę jej tutaj. Stała jej chyba mniej więcej w tym miejscu.